Na cały segment budowlany patrzymy z ogromnym optymizmem i patrzymy długofalowo na kolejne 10 lat. Jak wiemy, programy inwestycyjne są bardzo duże w Polsce, na tym rynku lokalnym. Patrzymy z dużym optymizmem na rynek Centralnego Portu Komunikacyjnego. Jak wiemy, został ogłoszony duży terminal. Jest to dla nas ogromna szansa. Ta wartość inwestycji to parę miliardów złotych. Daje nam duże szanse. Przypomnę tylko, że byliśmy wykonawcą terminala Okęcie, a więc mamy doświadczenie w tym zakresie. Chcielibyśmy czynnie uczestniczyć zarówno w zakresie budowy terminala, jak i linii kolejowych. Z dużym optymizmem i nadzieją patrzymy na segment energetyczny. Tu złożyliśmy trzy najkorzystniejsze oferty dla inwestora Polskich Sieci Energetycznych. Czekamy na podpisanie tych kontraktów, ale również patrzymy z dużym zainteresowaniem w segmencie elektrowni atomowej. I tu również przygotowujemy swoją spółkę w zakresie realizacji tych inwestycji.